Zadanie 20. Próbna matura, marzec 2024. W trapezie ABCD o podstawach AB oraz DC poprowadzono przekątne, które przecięły się w punkcie E. Podstawa AB ma długość 12. Pole trójkąta ABE jest równe 48, a pole trójkąta DCE jest równe 12. Polecenie. Długość podstawy CD jest równa. No i cztery odpowiedzi do wyboru. Zaczniemy od danych, które mamy tutaj w tym zadaniu. Podstawa AB wynosi 12, mamy zaznaczone. Dalej pole trójkąta ABE, czyli tego trójkąta, który teraz próbuję zaznaczyć. Oznaczę to sobie pole trójkąta 1 wynosi 48. Dalej wiemy, że pole trójkąta DCE jest równe 12. Kolorem zielonym sobie zaznaczymy i też sobie zapiszę, że to jest pole trójkąta 2 wynosi 12. I naszym zadaniem jest obliczyć długość podstawy CD. Niech to będzie x, to jest nasza szukana. Zauważmy najpierw, że te trójkąty, które mamy kolorami zaznaczone, są to trójkąty podobne na podstawie cechy podobieństwa kąt, kąt, kąt. Zaczniemy od tego najłatwiejszego kąta, czyli kąta wierzchołkowego. Kątów wierzchołkowych. Te dwa kąty są kątami wierzchołkowymi, czyli są sobie równe. Ponieważ jest to trapez, te dwie proste są równoległe, czyli jeśli ten kąt ma miarę beta, to ten z drugiej strony, tak zwany kąt naprzemianległy, też ma miarę beta. No i zostaje nam trzeci kąt na takiej samej zasadzie, jeśli tu jest gamma, to tutaj też jest gamma, czyli te dwa trójkąty są do siebie podobne. To teraz spróbujemy ustalić skalę podobieństwa między tymi dwoma trójkątami. Skala podobieństwa, gdy znamy kąty, to jest inaczej k do potęgi drugiej. Skala do potęgi drugiej, podzielimy sobie jedno pole przez pole drugie, czyli to większe pole, czyli pole trójkąta 1, podzielimy przez pole trójkąta 2. No i dalej będzie k do potęgi drugiej, to jest pole trójkąta 1, to jest 48 podzielone przez 12, to się ładnie podzieli i to jest równe 4. Gdy spierwiastkujemy, k jest równe 2 lub k wynosi minus 2. Ale skala podobieństwa w tym przypadku jest liczba dodatnia i wynosi 2, bo ujemną odrzucamy, czyli jeden trójkąt w stosunku do drugiego jest dwukrotnie większy albo w drugą stronę dwukrotnie mniejszy. To w takim układzie ten bok jest dwukrotnie większy od tego, a ten, czyli DC, DC jest dwukrotnie mniejszy, czyli to jest nasze x. Jest to równe. No i 12 podzielimy sobie przez 2 i dostaniemy 6. Co kończy nam zadanie i to właśnie mieliśmy obliczyć. I zaznaczamy odpowiedź.